Jebać trollów. Trole jebane. I co? I co powiecie, trole jebane? Myślicie, że kurwa poddałem się? Zobaczcie, jaki kurwa mam szacunek. A wy gówno z tego macie, trole jebane. Widzicie? Na chuj trollować, jak ktoś już was troluje ostro. I kto jest kurwa tu górą? Chyba nie wy, kurwa. I zamknijcie mordy, kurwa, na ten temat. Kogo trollować, kogo nie. Trole jebane, kurwa. Umiem tylko pisać i wystawiać filmiki, i remiksować filmiki, kurwa, na różne strony. Jebać was, trole. I tyle można powiedzieć. Mam większy szacun niż wy, kurwa, od innych. Trole pierdolone. Myślicie, że kurwa jesteście górą? Teraz? Możecie opierdalać loda komuś teraz. Bo na to was stać, kurwa. Trole jebane. Śmiać mi się z was chce. Trolujecie, kurwa, kogoś. Zobaczcie na swoją mordę. Na ten temat. Co? Teraz nie wiecie, co odpowiedzieć na te filmiki? Trole? Trollować, kurwa. <laughs> Żal dupę ściska teraz. Co? Teraz widzicie. Ktoś inny teraz was troluje ostro. I to idzie po całe... Wszędzie co będzie. Coś za coś jest. Wy trollowaliście mnie, to ja was troluję teraz ostro. Dzięki temu szacunek mam. Przez innych użytkników YouTube. A na was pierdolę. Hejterzy jebani. Kurwa. Macie coś nie tak w główce. Wiecie o tym? Nie popisaliście się za dużo. Z trollowaniem. Ale to jest nie moja sprawa. Wasza sprawa. I spierdalajcie lepiej stąd, bo wam tu wyjdą. Lepiej nie mówić. Trzeba umieć kurwa kogoś trollować, a nie kopiować filmiki i kurwa komentarze pisać. Trole jebani.
I gdzie kurwa tu macie szacunek, co? Śmieci pierdolone. Trole, kurwa. Chyba na dupie macie trolla. Jak się zesracie. Bo chyba w życiu nie macie czego mieć. Co? Mam dać wam chusteczkę? Bo nie wiecie, co odpowiedzieć? Wasza sprawa. Trollować, kurwa. Banda debili, kurwa. Znaleźliście słowo troll? Co to oznacza dokładnie? Chyba nie. To znajcie lepiej. Bo czekam na odpowiedzi wasze typu, co to jest, znaczy troll w słowniku. Pozdro, kurwa, dla was. I spierdalajcie lepiej. Bo nikt was nie lubi, hejterzy pierdoleni. Natomiast uważajcie, z kim zaczynacie. Nara. Hejkerzy pierdoleni. Trollowe. Trollowy, kurwa. Nie wiecie, co odpowiedzieć teraz? Będziecie teraz, kurwa, remiksować moje filmiki? Trole jebane? W dupie mam was. Wyjebane mam na was. Jak czytam komentarze, aż mi się śmiać chce. I zlewam na was, trole. Nara, frajerzy, pierdoleńcy. Nara.